Witajcie po raz kolejny z tej strony jeszcze Kamil Maison, oczywiście jak zawsze na kanale. Przedstawię Wam jeszcze moje plany, na razie nie szczegółowe, bo wiadomo, przeziębienie i tak dalej może wypaczyć plany. Moje plany na przyszły rok są takie: na pewno jechać brakującym nakielskim odcinkiem Klixbahnu, mianowicie odcinek Karnowo, Karnówko, Suchary i Gumnowice, ale nie wiem, kiedy to zrobię, bo na pewno będę musiał naprawiać i modernizować rowery do standardów po prostu ruchu. Niestety do nowych zasad trzeba rowery zmodernizować. Yy... Na pewno będzie częściej filmów na kanale. To, na, to Wam oferuję, że na pewno będzie w przyszłym roku częściej filmów na kanale. Niedługo zrobię vloga dłuższego. See ya. Do zobaczenia.